Dzisiaj będziemy piec makowiec z jabłkami. Potrzebujemy 1,5 szklanki maku, który namaczamy w wodzie przez około 2 godziny, a potem mielimy. Potrzebujemy około 250 gram masła w temperaturze pokojowej, które będziemy potem ucierać z jedną szklanką icing sugar, czyli cukru pudru. Po utarciu na gładką masę dodajemy żółtka w ilości 5 sztuk i miksujemy za każdym razem po dodaniu żółtka na gładką, puszystą masę. Następnie dodajemy mąkę, 5 łyżek, proszek do pieczenia łyżeczkę, 2 łyżeczki skrobi kukurydzianej oraz starte na tarce 4 jabłka. Wszystko razem mieszamy oraz oczywiście dodajemy mak. Można dodać również pokrojone suche daktyle, śliwki. Białka z 5 jajek ubijamy na pianę i łączymy razem z naszą masą. Nastawiamy piekarnik na 340 stopni Fahrenheita i pieczemy przez około 50 minut. Tutaj widać moją blaszkę wyłożoną taką nieprzywierającą matę. Będę na to nakładać moje ciasto, które idzie do piekarnika, a tu już upieczone, gotowe na święta. Teraz robimy drożdżówki na słono w kształcie choinek. Potrzebujemy 300 g mąki pszennej, 7 g drożdży suchych. Dodałam jeszcze trochę soli, ponieważ ma być na słono. Wszystko to mieszamy. Dodać można jedną łyżeczkę cukru.
Do tego dodałam wymyślone przeze mnie przyprawy, oregano, papryka oraz pokruszony ser Scottish Extra Mature, czyli szkocki ser cheddar wyprodukowany w Szkocji. Rozpuszczamy 40 gram masła. Ja akurat rozpuściłam w mikrofalówce. I zostawiamy na chwilkę do przestygnięcia. W mikrofalówce 30 sekund wystarczy. Do naszej mąki dodajemy jedno jajko, ja robię podwójny przepis, więc dodałam dwa, oraz 150 ml mleka. W moim przypadku jest to mleko migdałowe, almond milk. I wszystko mieszamy, wyrabiamy z tego ciasto. Pod koniec wyrabiania musimy dodać masło. Przykrywamy ręczniczkiem i zostawiamy do podwojenia objętości. W zależności od temperatury otoczenia może to zająć pół godziny do 3 godzin. Następnie bierzemy ciasto, formujemy z niego choineczki, wkładamy do piekarnika na 180 stopni Celsjusza, pieczemy 14 minut i gotowe.